Szanowni Państwo, innowacje to słowo klucz dostępu do środków unijnych i wielu ciekawych inicjatyw. Przez większość z nas innowacje kojarzone są z rewolucyjnymi odkryciami i bardzo trudnymi rozwiązaniami. Wcale tak jednak nie jest. Innowacyjność może przybierać różne formy i każdy z nas może stać się innowatorem. Nie od razu musimy budować rakietę kosmiczną czy też odkrywać nowe związki chemiczne. Dlatego, aby oswoić tematykę projektów innowacyjnych i badawczych, przygotowaliśmy cykl piętnastu webinarów pod hasłem Pomorska podróż – kierunek innowacje. To kompleksowy zestaw spotkań zaplanowanych w ramach unijnego projektu Smart Progress. Za nami już pierwszy cykl spotkań, ale wraz z powiewem wiosny mamy jeszcze więcej energii do działania. Drugi cykl innowacyjnej podróży to przystanek na zatankowanie kolejnej dawki wiedzy. Przed nami okazja, aby wyruszyć po raz kolejny w świat innowacyjnych projektów, tym razem pod hasłem Paliwo dla innowacji, czyli jak zwiększyć szanse na komercjalizację. Szczegóły na naszej stronie internetowej. Serdecznie zapraszam.